Kacper Formela przed galą F E N trzydzieści trzy. Nie wiem, czy wiesz, Kacper, ale rywal ci się zmienił.
Rywal się zmienił? Jak Mariuszowi Pudzianowskiemu.
No, tro-, masz troszkę gorzej.
Gorzej. Kurczę, to nie, to nie muszę zdecydować się, czy biję, no bo ja nie biję się ze wszystkimi.
To już ci pokazuję, zobacz, tutaj masz, tutaj masz nowego rywala. To jest tweet Fenu, to już poszło w sieci. No, i, no i, tak, tak, to nie są żarty. Na Twitterze Fenu dzisiaj taka informacja. Kacper Formela, Kacper Formela kontra... O, poczekaj, bo mi pytania uciekają. Już nie, nie ma pytań. Kacper Formela kontra Marcin Sianos. Wchodzisz?
Wchodzę.
Powiem więcej. Moim zdaniem to jest do ogarnięcia dla ciebie. Co ty uważasz?
Ja jestem za ja i mogę bić się ze wszystkimi.
Tak, tam jest takie pytanie, cwaniak przybysz w skrócie, za chwilę, za chwilę to rozwinę, ale gdyby ci przyszło mierzyć się z gościem studwudziestokilowym, chciałbyś kiedyś takiego pojedynku? Kiedyś na Pride takie rzeczy się działy.
Szczerze, no to ja na swoim kanale mam taki pojedynek amatorsko, z, y, zawodnik M M A, zawodnik e, amatorski i tam chłop chyba ważył z, z pakę z piętnaście, polatał, nie? I latał, no ale i, z takim gościem, który c-, y, trenuje całe życie i waży w tyle, ile powiedziałeś, no to bym musiał się zastanowić.
No dobra, ale to mogłoby być ciekawe. Jak y, zbijanie wagi? Bo widzieliśmy się tydzień temu na K S W, dzisiaj widzę innego człowieka.
O, bardziej wystarczego? <laughs>
Wiesz co, bardziej, bardziej na twarzy, tak, bardziej wyciętego na twarzy.
A, no tak, tak, no miałem dużo do zbijania generalnie.
Ile?
E, osiem kilo w dwadzieścia cztery godziny.
Uuu.
Więc, y, jeszcze generalnie przebiegało wszystko w porządku, nie? Dopóki nie weszłem do windy. Winda mnie zniszczyła, bo czasami jest taki efekt.
Winda?
Winda, no czułem się dobrze. Wychodzę i już zrobiona waga i zjeżdżam na dół, hamuje winda i nagle czasami jest takie wuuu, i nawet tobie z, y, zrobiłeś tak, no, no.
Zmiana ciśnienia.
To mój o-, odwodniony organizm to przyjął, nie wiem, z dziesięciokrotnym systemem pobudzenia tego stanu. No i kurczę, latałem prawo, lewo, prawo, lewo i do tego ważenia dochodziłem w taki sposób, jak wyglądało, że to byłoby naprawdę, naprawdę źle i dochodziłem do, po, po takiej akcji dwie godziny.
Pojedynek wieczoru. E, tak wyszło. E, zmiany w ostatniej chwili w karcie F E N. Czy to w ogóle coś zmienia w twoim przypadku? Podchodzisz do tego inaczej? Czy, czy walka to jest walka po prostu?
Walka to jest walka. Moim zadaniem jest zrobić dobry, e, pojedynek zakończony moją wiktorią i dać z siebie wszystko.
A czy zmienia coś fakt, że ten pojedynek, prezes Jóźwiak potwierdził, to w zasadzie jest eliminator do pojedynku mistrzowskiego. No, podwójnym mistrzem, mistrzem Babilonu i mistrzem Fenu jest Daniel e, Rutkowski, no i on, on tutaj gdzieś pewnie spogląda na twój pojedynek z Damianem Frankiewiczem.
Nie, nie zmienia, y, nic, zero presji, zero jakiekolwiek większego myślenia o tym pasie. Ja chcę zrobić jeden pojedynek, później myśleć o drugim, a że drugi to ma być ten o pas. No to bardzo się cieszę. Chciałbym być mistrzem.
Jakim rywalem, jakim zawodnikiem jest Damian Frankiewicz? Oglądałeś, pewnie analizowałeś, trener Grzegorz Jakubowski również. Co byś mógł o nim powiedzieć?
Bardzo dobry zapaśnik, bardzo dobrze ruszający się w parterze i na pewno muszę na te elementy zwrócić uwagę, żeby wykonać swój plan taktyczny.
Jest tam miejsce na ciosy proste. Zgadzasz się?
Zgadzam się.
E, czy tak chciałbyś poprowadzić ten pojedynek? Bo twój pseudonim nie jest przypadkowy. Polski Machida to jest gość, który świetnie rusza się w klatce i kopie, zadaje te bomby, po których bomba na przykład wylądował na deskach i wydaje się, że to jest najłatwiejszy sposób na, w twoim przypadku na, na rozstrzygnięcie tego pojedynku na, na swoją korzyść.
No nie chcę mówić, w jaki sposób będę walczył z Damianem, no ale na pewno to będzie dobre widowisko w formie dobrej stójki i nie tylko.
Sebek Przybysz, nowy mistrz K S W, twój kolega, twój sparring partner powiedział, że w klatce czasami trzeba być cwaniakiem. Czy przygotowałeś jakiś cwaniacki numer na walkę podczas gali F E N trzydzieści trzy?
Oczywiście, że tak. Dlatego warto oglądać. Co to za cwaniactwo będzie w tej klatce.
To czekamy w takim układzie i myślę, że ten człowiek, który obok nas się ustawił, tym co zrobił na gali K S W ostatniej, pokazał, że, że warto marzyć, że warto sięgać po te największe laury i to jest chyba najlepsza motywacja przed, pojedyn- przed twoim pojedynkiem. Zgodzisz się?
Zdecydowanie. Ja zawsze powtarzam, że ja chcę zostać numerem jeden <clears throat> i do tego numer jeden będę, <clears throat> przepraszam, dążył. Jak daleko mi e, przyjdzie e, stanąć na, na, na tej szczycie, tak, albo drogi szczycie, no to zobaczymy pod koniec mojej kariery, ale to jest moje zadanie.
Życzę w takim razie, żeby droga do tego, do tego szczytu smakowała jak najlepiej i życzyłbym sobie oraz kibicom, żeby twoje, twój pojedynek sobotni na gali F E N trzydzieści trzy wyglądał jak wiele twoich pojedynków, bo jak polski Machida wchodzi do klatki, to lepiej nie mrugać.
Nie lepiej nie mrugać, zaczyna się jazda bez trzymanki, już to wiele razy powtarzałem, e, bo daję z siebie wszystko, ja uwielbiam to robić, wchodząc do klatki świetnie się bawię i, i, i to jest moje całe życie.
Baw się dobrze.
Dziękuję.